Cześć kochani, witam Was na kanale MZ Store w serii na temat suplementów diety. Ja się nazywam Patryk Iwański, jestem dietetykiem i dzisiaj będziemy sobie mówić o johimbinie, popularnym suplemencie, który jest używany m.in. jako spalacz tłuszczu oraz przy dysfunkcjach seksualnych. Zapraszam. Johimbina, pozyskiwana z kory drzewa johimba z Afryki, oddziałuje na receptory adrenergiczne. To oznacza, że zwiększa ilość noradrenaliny krążącej w naszym organizmie i to przekłada się na pewne korzyści związane ze stosowania tego suplementu. Johimbina, działając na wspomniane wcześniej receptory adrenergiczne, oddziałuje na organizm jako afrodyzjak. Przekłada się to u mężczyzn na lepsze funkcje erekcyjne, większą satysfakcję ze współżycia seksualnego. W tej materii oddziałuje również poprzez wpływ na proces syntezy tlenku azotu, który poprawia ukrwienie organów ciała. Poza tym johimbina, oddziałując znowuż na wspomniane wcześniej receptory adrenergiczne, zwiększa ilość krążącej w organizmie noradrenaliny, która oddziałuje na układ flight or fight, czyli układ, który wprawia nas w stan gotowości. Również wpływa na aktywność dopaminy w naszym mózgu, co przekłada się na chęć do działania, a także na nasze samopoczucie. Poprzez wpływ na wspomniane neuroprzekaźniki, noradrenalinę i dopaminę, johimbina oddziałuje na układ sympatyczny układu nerwowego, czyli ten, który wprawia nas w stan gotowości. Niestety ma to pewne minusy, ponieważ johimbina nie może być przez to stosowana krótko przed snem, a tak naprawdę powinniśmy ją odsunąć, jej stosowanie na minimum 6 godzin przed planowaną porą snu. Poprzez aktywację układu sympatycznego u niektórych osób lub w wyniku stosowania dużych dawek johimbiny mogą wystąpić niepożądane skutki uboczne, takie jak bezsenność, wysokie ciśnienie krwi, przyspieszona akcja serca lub też zaburzenia w obrębie żołądkowo-jelitowym. Teraz opowiedzmy sobie co nieco na temat redukcji masy ciała w związku z zastosowaniem johimbiny, ponieważ ten suplement jest zazwyczaj wykorzystywany w tym celu. Otóż po pierwsze, johimbina zmniejsza nasze łaknienie, więc w tym celu jak najbardziej będzie miała swoje zastosowanie. W związku z tym, że johimbina aktywuje te receptory adrenergiczne, zwiększa się również spalanie tkanki tłuszczowej poprzez aktywację pewnych procesów związanych z naszą tkanką tłuszczową. I teraz, jeżeli chodzi o kontekst właśnie spalania tkanki tłuszczowej przez johimbinę, tutaj było wykonywanych mnóstwo badań. I tak na przykład, jeżeli chodzi o osoby otyłe, czasami wychodziło, że faktycznie w wyniku stosowania diety redukcyjnej i placebo lub diety redukcyjnej plus johimbiny, osoby stosujące tą johimbinę miały dodatkowe benefity. Ale tutaj na przykład było takie badanie w kontekście piłkarzy, gdzie piłkarze przyjmowali albo placebo, albo johimbinę i osoby, które stosowały johimbinę, miały tylko tak naprawdę 1,8% lepsze wyniki pod kątem utraty tkanki tłuszczowej. Więc tutaj badania Dosyć się rozbiegają, jeżeli chodzi o wnioski. Pomimo tych rozbieżnych wniosków pod kątem spalania tkanki tłuszczowej, tutaj bezwzględnie johimbina ułatwia utlenianie brunatnej tkanki tłuszczowej, więc przyda się tym osobom, które doszlifowują swoją sylwetkę i na przykład mają zamiar wystartować w zawodach sylwetkowych. Pamiętajmy jednak, że tkanka tłuszczowa brunatna jest aktywna metabolicznie, zwiększa ilość kilokalorii, jakie nasz organizm przetwarza, a także oddziaływuje w sposób termoizolacyjny, więc im mniej tej tkanki brunatnej, tym niestety będzie nam trochę chłodniej i mniej będziemy mogli zjeść. Johimbina, mając oczywiście pewne swoje benefity, niestety nie może być używana przez osoby, które mają problemy z akcją serca, czy też problemy z nadciśnieniem krwi. Na szczęście na rynku istnieje bezpieczniejsza odmiana, tak zwana izojohimbina, inaczej też rauwolscyna. Więc podsumowując, johimbina może być stosowana przez osoby, które mają problemy z erekcją lub chcą poprawić swoje współżycie. Chcą też poprawić swoją sylwetkę pod kątem doszlifowania jej pod zawody sylwetkowe. Lecz tutaj pamiętajmy, że zbyt niski poziom tkanki tłuszczowej brunatnej nie będzie dla nas korzystny w dłuższej perspektywie czasu i nie jest to cel sam w sobie. Powinniśmy uważać, żeby nie stosować jej blisko pory snu. Nie powinny jej absolutnie używać osoby, które mają problemy z ciśnieniem krwi, problemy żołądkowo-jelitowe, czy też mają nadciśnienie. Powinniśmy też zacząć od niskich dawek rzędu 2,5 mg na dobę, żeby sprawdzić naszą tolerancję i dopiero po pewnym czasie rozpoznaniu zwiększać tą dawkę. Johimbina ma bardzo ciekawe spektrum zastosowania. Z jednej strony może być stosowana w celu poprawy funkcji seksualnych, z innej strony może oddziaływać lekko euforyzująco i pobudzająco. Ciekaw jestem, w jakim celu Wy ją stosujecie. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!